Ain't nobody quite like you, got me falling through and through. Straight to the top, I'm tumbling. My roller coaster's rumbling. Can you please explain why I'm acting out my brain? Oh, I've never been like this before. Oh, why did I wait so long to soar? I can't help but always think of you, of you.
Dzień dobry wszystkim, my już wstaliśmy, dochodzi 9:00. Marek poszedł na dół jeszcze z Bastrem, poszedł też do bagażnika, miałem jeszcze bułki i pampersy niewyciągnięte z wczoraj, bo nie daliśmy wczoraj rady tego wyciągnąć. Ja właśnie się okąpałam, umyłam włosy, mam trochę jeszcze tutaj z tyłu wilgotne, co mam nadzieję mi zaraz wysną. Torba już tak spakowana, robię tylko jeszcze śniadanie i wyruszamy w góry. Halo dzieci, gdzie jedziemy?
Góry.
W góry jedziemy?
Góry.
A mamy sanki? A mamy...
Do polota mamy.
Do polota mamy? Super. A mamy fajne ciuszki? Mamy buty zimowe? Mamy spodnie zimowe? Mamy czapki i rękawiczki? A Noa ma?
Nie, ja nie mam.
Co?
Ja nie mam.
Ale wszystko jest spakowane, mamy wszystko, mamy.
Mamy.
Zostało nam jeszcze 152 km tylko.
Yeah, całe pola pełne śniegu.
Tak, my już prawie dojechaliśmy, mówię prawie, mamy jeszcze 15 km. Zatrzymaliśmy się tylko na takiej stacji, bo niestety nie mogliśmy już wytrzymać, trzeba było iść do toalety. Ja już byłam, potem teraz poszedł Marek, wziął też Natana. No a ten też się osiku. Noa jeszcze śpi, ale tu już jest naprawdę dużo śniegu. Zobaczcie, tu już jest śniegu.
Tyle mamy śniegu właśnie. Dlatego na pewno będzie w górach też śnieg.
Also Leute, die sich in der Gegend auskennen, sagen, ich komme nicht so ganz klar, was ihr da mit der B480 macht.
Tak, idą chłopaki już gotowe. No nie było z Natanem łatwiej, dlatego tak to długo trwało, bo Natan już jest ubrany w góry i ten kombinezon Marek musiał mu na pewno cały ściągać.
Aber wir versuchen unser Bestes. Winterberg-Paderborn, dazwischen sind Bäume umgestürzt im Sturm, ja, zwischen Bad Berleburg und Winterberg. In beiden Richtungen kommen sie nicht weiter. Und den Rest müssen wir dann nochmal genauer angucken. In Richtung Winterberg haben wir auf jeden Fall 7 Kilometer.
No tata gada, że właśnie temperatura spada na dół, że mamy już tylko pół stopnia. Jesteśmy już dość wysoko. I śniegu jest też dość dużo. Halo dzieci, gdzie wy jesteście? Idziemy na górki zjeżdżać? Natan? Tak? Przyjechaliśmy. Wypożyczyliśmy sobie sanki i idziemy teraz na górki zjeżdżać. No, bardzo śniegu jest dużo, a i Właśnie windę. Chodźcie, dzieciątka, idziemy do pokoiku. No, mama ci zaraz zobaczy, co ty masz. A, chodź, ciągniemy. 354. Tak, szukamy, tu są... Wielki ten hotel też, nie? Co, ała, myszko? Idziemy już, idziemy. Chodź.
Tak, idziemy teraz do pokoju, troszkę się ogrzać. Zjeść może jakieś przekąski małe. Wysuszyć troszkę buty, bo zostały już przemoczone. Idziesz, dzidzia? Chodź, dzidzia, chodź. Chodź, pościągamy to. Ogrzejemy się troszkę. Potem zejdziemy sobie coś zjeść i potem może pójdziemy znowu w góry. Proszę. Tu wchodzimy, chodź. Chodź, myszko. Tu mamy łóżko nawet.
Wow, fajnie.
Zamykamy. Tak. I tutaj mamy na wejściu lustro. Tutaj mamy na wejściu... Co mamy na wejściu? A, taką sypialnię. Z szafą. Z łóżkiem. Tu mamy po prawej stronie łazienkę. Zaraz sobie ją sprawdzimy. Z wanną. A tu jest nasz pokój. Tu mamy stolik, możemy sobie bułki zjeść. Lepiej ściągnąć te buty mokre, nie? Te buty mokre od razu lepiej na kaloryfer. Kaloryfer na full papa, co nie musi wyoszczędzać. Na ogrzewanie, możemy wszystko sobie wysuszyć. Ale przyjemnie, nie?
Nie, no.
Taki balkon mamy. Widok na góry.
No i idzie buty.
O, widok jest piękny.
Chodź.
Jakie mokre moje buty są.
Chodź. Tu ściągnąć kurtkę.
Dużo piasku. Bardzo dużo piasku.
Piasku? My się troszkę ogrzewamy teraz, leżymy pod kołderkami. Marek widzę drzemie jak zwykle. Bo zdążyliśmy troszkę zmarznąć. Dzieci wydawały się na śniegu zmęczone, ale chyba nabrały już energii. Tam się suszą nasze rzeczy. Zostaw tą bułkę, dzidzia. Dzidzia, zostaw tą bułkę. Zjedz tego batonika do końca, a bułkę połóż. Tak, posilimy się troszkę kinderkami. Daj, mamusi też to, mama też sobie chce wziąć kinder.
No.
Nie? Dobre?
Na unter.
A bo ty nie chcesz.
Starke.
Czekaj. Czekaj.
Auch die bin ich gespannt in der Rückserie. Renato Sanches. Er wirkte noch nicht vollständig integriert bislang.
No. I teraz to udrapią na za chwilę.
Ganz junger Kerl und ganz andere Welt.
Od razu ręce wycierać.
In ganz jungen Jahren.
Das hat er ja ganz klar und deutlich auch im Turnier gezeigt bei der EM. Aktiv
Lewandowski strzelił gola, powiedziałeś?
richtig guten Nachmittag schon gelebt, das Bayern-Spiel.
A ci nie jest zimno w tych majtkach? A tak wszystko pościągał i suszę na kaloryferze, no ale tak biegać w majtkach to mi jest na przykład trochę zimno. Ja jestem trochę zmarznięta, co prawda ja nie miałam tego kombinezonu zimowego, który dzieci miały.
Spieler denn im Zentrum Fehlt dann. Müller kann auch Kopfbälle, aber ist jetzt nicht
No tak posiedzimy jeszcze może z 30 minut i pójdziemy znowu na górki, na śnieg. Noa! Odejdź od tego telewizora w tej chwili! Mamy taki piękny widok z basenu.
Kaum der
Taki piękny widok z okna.
Z basenu, bo właśnie kąpię się z żoną.
bringt so zwei, drei Weiß.
Tu jest naprawdę śniegu.
Sam na sam w wannie.
Tam będzie śniegu w tym miejscu, gdzie jest nietykane.
Sturmspitze
Do pasa.
Właśnie kąpię się z żoną sam na sam w wannie.
angeht, ist Möglichst gegeben, die Effizienz
No, no. Marek się kopie właśnie z żoną sam na sam.
Aber man hat vielleicht auch in den ersten 45 Minuten so ein bisschen auch gemerkt, dass das nicht Position ist, dass er nicht die Freiheiten hat, um die Schnittstellen zu gehen.
O, trochę tam te choinki zasłaniają ten widok, ale jest, myślę, okej. Tam wyciąg jeździ. Tam, myślę, pójdziemy jutro. Tam była też dość kolejka.
Dann muss man ja eigentlich das Fazit
Dlatego myślę, pójdziemy tam jutro z rana po śniadanku.
ausgeglichen mit dabei ist, er
Tak, z racji tego, że dostało mi się niestety trochę śniegu do butów, co w niektórych miejscach było naprawdę dużo śniegu i co było nieuniknione, podsuszę sobie teraz je w środku trochę suszarką. Nie będę czekała, aż wyschną na kaloryferze, bo by to trwało wieki. Tak, my już jesteśmy już rozgrzani i gotowi na rundę 2. Noa już wychodzi z Natanem. Noa! Nie, ty jeszcze poczekaj, mamusie, halo. Gdzie masz rękawiczki ubrane? Tu proszę, rękawiczki. Ubrać najpierw. Tak. Tu dzieciaczki już stoją, gotowe. Ciuszki cieplutkie, nie? Tu trzeba jeszcze światło zgasić tylko.
Lagi.
No, a to idziemy najpierw to pozanosić wszystko.
Ale to trzeba pobierać wszystko, patrzeć, co nie robią.
Tak?
Nic to nie robią. Ja to muszę iść zanieść.
No idę. Chodźcie. Tak, zobaczcie, jak tu pięknie. Jest 20 godzina. Stoki zostały pięknie oświetlone. Nasze dzieci już w łóżkach. Co prawda jeszcze nie śpią, ale to już jest końcówka od nich. Tu przez te choinki to nie widać dokładnie tutaj tych stoków, ale naprawdę jest bajecznie.
Tak, byłam teraz na balkonie troszkę, naprawdę są teraz przepięknie te stoki oświetlone. Tam dalej ludzie zjeżdżają, no ale no mama dopiero 18 miesięcy już śpi. Ciężko w ogóle gdziekolwiek z takim maluchem o tej godzinie wychodzić, tym bardziej tam dużo chodzi młodzieży, troszkę są przeważnie podpici. Dlatego mówimy nie, nie jedziemy tam już nie się z nimi widzieć, jutro też jest dzień. Oni już teraz, dzieciaki już teraz śpią, ja teraz korzystam z okazji i wskakuję do wanny troszkę się wygrzać. Dam sobie takiego olejku i idę się wygrzać. Tak, ja wyszłam właśnie z wanny. Nałożyłam sobie jeszcze taką maseczkę nawilżającą, którą muszę poczekać 10 minut. Dzieci już śpią. Teraz poszedł Marek się troszkę wygrzać. Będę musiała za chwilę podłączyć aparat pod ładowanie, dlatego ja się już na dzisiaj z Wami żegnam. Zobaczymy się znowu jutro. Pa, pa, dobranoc.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no. It's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again.